Witam wszystkich serdecznie. Sabina Śnioch, Seminaria z Mistrzami. Sobotę rozpoczęliśmy od mocnego uderzenia. Piąta jubileuszowa edycja została poprowadzona przez mistrza Marcina Helda. Cześć Marcin.
Cześć, witam wszystkich.
Opowiedz proszę o swoich wrażeniach po edycji. Jak Ci się podobało w Gliwicach, bo już zdążyliśmy być w restauracji Momo na kawie i śniadaniu mistrzów.
No bardzo fajne seminarium, mam nadzieję, że wszystkim uczestnikom się podobało. E, oczywiście sprawna organizacja, e, uczestnicy byli bardzo zaangażowani, więc no, dla mnie, dla mnie super zabawa, super seminarium.
Opowiedz proszę o technikach, jakie je zaprezentowałeś, bo były dwa bloki treningowe, M M A i grappling, czyli wszystko to, w czym Marcin jest najlepszy. <laughs>
No ostatnio nawet więcej jest tego M M A, dlatego no w pierwszej części zrobiliśmy trochę sprowadzeń pod M M A, później kontrolę, e, z góry i tak naprawdę ten drugi blok treningowy, pomimo tego, że był to blok pod grappling, to też było tak jakby przemycone to M M A. Te wszystkie techniki, które pokazywałem, były, e, no, idealnie z-, znajdą swoje zastosowanie też w M M A. No tak jak mówię, ostatnio, e, jestem głównie zawodnikiem M M A, więc nawet ten grappling, nawet jak jestem na treningu typowo grapplingowym, to ten mój parter jest już taki przystosowany pod M M A, czyli no już rzadko kiedy robię jakieś takie dziwne, wymyślne rzeczy, jakieś, e, Gardy otwarte, takie rzeczy, tylko raczej ten mój grappling ewoluował w taką stronę e, ciasnego, twardego grapplingu pod M M A.
A propos M M A, ostatnio zarywaliśmy nockę o drugiej w nocy na walce Mat- Marcina, która była na turnieju P F L. Opowiedz proszę o swoich dalszych planach na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Bo już mocno wystartowaliśmy w Gliwicach, także gdzie dalej będziemy mogli Cię zobaczyć?
No, następna walka znowu będzie na turnieju. No niestety ten pierwszy turniej nie poszedł tak, jak sobie tego życzyłem. No miałem dwie walki. W pierwszą walkę wygrałem bardzo fajnie, z bardzo dobrym zawodnikiem, z mistrzem w poprzedniej edycji tego turnieju, z Nathanem Schultzem. No ale po tej pierwszej walce uszkodziłem sobie bark. Tak naprawdę cały ten okres przygotowawczy do drugiej walki, cały ten okres przygotowawczy był, no nie był taki, jak być powinien. No, leczyłem ten bark, byłem w Stanach, nie miałem dobrych lekarzy. Może jakbym był w Polsce, inaczej to by wyglądało. Tutaj mam Multimed, mam e, klinikę, która się, która mną by się zajęła, by mi zrobili wszystkie badania, podali jakąś blokadę e, w to miejsce, więc może inaczej by to wyglądało. Tam byłem w Stanach, starałem się znaleźć jakiegoś lekarza, ale nikt mi nie pomógł na tyle, żebym mógł e, tej ręki używać i tak naprawdę do drugiej walki wychodziłem całkowicie bez ręki, nie umiałem się na ręce podeprzeć, nie umiałem zrobić pompki, nie umiałem uderzyć prawą ręką. No więc tą drugą walkę niestety przegrałem. No, wychodziłem do tej walki z myślą, że może się uda. No, na treningach dużo robiłem, robiłem tarczę lewą ręką, robiłem wydolność, więc no, wychodziłem z takim e, planem, że a jednak może się uda, później będę miał trochę więcej czasu, żeby do kolejnej walki się podku- wykurować. No niestety nie poszło tak, jakbym chciał, no, e, ale tą ba- e, z tym barkiem już jest lepiej, musiałem przejść operację tego barku. E, wracam już do zdrowia, już normalnie trenuję, robię sparingi i jakoś kwiecień, maj w tym roku rusza kolejny turniej, w którym będę startował. Mam nadzieję, że teraz jak zdrowie pozwoli, uda się ten turniej wygrać.
Cieszymy się, że szlifujesz formę, szczególnie jeszcze dzisiaj w Gliwicach u nas, w mieście. No kwestia jest tylko tego, żeby cały czas iść za ciosem, tak jak to robisz, cały czas ambitnie. Mimo że miałeś kontuzję, to po twoich social mediach widziałam, że naprawdę bardzo aktywnie spędzałeś czas i starasz się cały czas iść do przodu, nie stać w miejscu i to myślę, że też jest piękne przesłanie naszego seminarium, żeby po prostu iść za ciosem, realizować swoje marzenia, cele, tak jak dzisiaj mamy piątą edycję Seminaria z Mistrzami. Coś zacząć i po prostu iść za tym, iść za głosem swojego serca i spełniać się w tym, co kochamy robić. I a propos pasji, bo u Marcina wielką pasją są podróże. Powiedz proszę, czy masz jakieś plany na dwa tysiące dwudziesty drugi, jeśli chodzi o zwiedzanie? Już byłeś prawie wszędzie. <laughs>
Tak, no zwiedziłem już ładny kawał świata.
E, no ale no naj, najbliższe takie, takie moje wyjazdy, może nie do końca na zwiedzanie, ale, ale i tak będą to fajne wyjazdy, no to szykuje mi się wyjazd na treningi do, e, na Florydę, do Sanford M M A, czyli takiego no, mega mocnego klubu w Stanach.
Wow, ekstra.
E, tam zamierzam trzy tygodnie trenować. Ten wyjazd już niedługo, bo dwunastego, e, dwunastego lutego wylatuję. E, będę tam przez trzy tygodnie. No a z takich wyjazdów turystycznych, takie wyjazdy turystyczne niestety będę musiał jeszcze odłożyć, bo no tak jak mówię, teraz jest ten okres takich ciężkich treningów, wracania do formy po kontuzji. E, później będzie czas startów, w którym też nie będę mógł sobie na to pozwolić. No mam nadzieję, że pod koniec roku, e, jak już wygram ten turniej, e, to zaliczę jakąś wycieczkę do Tajlandii, bo tak naprawdę od długiego czasu marzy mi się Tajlandia, żeby tam polecieć. Już byłem tam dwukrotnie, ale, ale bardzo mi się podobało. Chciałbym jeszcze raz tam z żoną, dziećmi polecieć. E, ale no niestety nasze plany ostatnio były trochę, e, no ostatnio nie wyszły, bo Tajlandia była cała zamknięta, teraz się już otworzyła na turystów.
Dla was otworzą.
Tak, <laughs> już otworzyli na, i czekają na nas.
<laughs> Załatwimy to.
<laughs> Więc no mam nadzieję, że tak jak mówię, po wygranym turnieju, po wygranym turnieju polecimy do Tajlandii.
<laughs> Wspomniałeś o swojej żonie i o dzieciach. Marcin, powiedz proszę, jak tutaj wygląda teraz taka sprawa logistyczna, bo mając trójkę dzieci, czego ci serdecznie gratulujemy, bo urodził się teraz syn.
Dziękujemy.
Jak wygląda ich sprawa logistyczna, jeśli chodzi o życie sportowca, połączyć oba światy?
Mam dużo szczęścia, bo moje dzieci są bardzo grzeczne, nie są to, nie są typami dzieci, którzy dają rodzicom popalić, więc z trójką tak naprawdę nie ma, nie ma źle. No, wszystkie dzieci fajnie przesypiają nocki, więc no, wiadomo, że jest intensywnie. No, nie ma takiego wolnego czasu, że mogę sobie przyjść do domu po treningu i siedzieć na kanapie i nic nie robić, tylko zawsze te dzieci skoczą mi na głowę i chcą się bawić. Ale jest to też fajne, no jest to coś, co tak jakby też no, daje dużo radości. No do tego mam wspaniałą żonę, która się zajmuje tymi dziećmi, bardzo mi pomaga, wspiera mnie w tym i tak dzięki niej mogę, mogę cały czas trenować i, i, i się przygotować do kolejnej walki.
Pozdrawiam ją serdecznie. No świetnie, że możesz właśnie to połączyć, bo na pewno to nie jest łatwe na co dzień i wymaga to wiele takiej organizacji dobrej, żeby to wszystko pogodzić. Nawet taki przyjazd na seminarium, bo to dzisiaj jest sobota, także spełniamy marzenia, idziemy za ciosem. Ja w imieniu swoim i uczestników i całego zespołu Seminaria z Mistrzami bardzo Ci serdecznie, Marcin, dziękuję za poprowadzenie dwóch treningów. Szczególnie, że to była piąta wyjątkowa edycja jubileuszowa, także Marcin skończył pięć lat dzisiaj.
Dzięki, dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję, że na dziesiątej, piętnastej albo dwudziestej edycji znowu się zobaczymy.
No tak, na pewno zaprosimy Marcina w nasze skromne kroki. No i życzymy Ci też, żebyś mógł dalej realizować swoje cele, marzenia, żebyś cały czas tu się nie zmieniał, tylko szedł do przodu i realizował się w pasji. Wszystkiego dobrego Ci życzę na nowy rok.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki serdeczne.
Dzięki. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia następnym razem.